Na polu zimno, a mnie się nudzi, więc postanowiłem rozpakować i troszkę przetestować agregacik, który w zasadzie jest mi już niepotrzebny. Agregacik inwertorowy o mocy 2 kW. No jest to 2 kW to jest moc chwilowa, bo tak naprawdę to on tam może mieć 1800 W mocy stałej. Agregacik jest ze zbiornikiem w kolorze niebieskim. Dlaczego ja mówię, nie podam nazwy? No, mogę podać nazwę, tam na nim piszę Bałk, bodajże coś tam, coś tam. No taki akurat kupiłem. No, mogłem kupić ze zbiornikiem żółtym, dystrybuowany przez firmy Smart i Stanley. Z jasnozielonym to tam bodajże KIS oraz Marpol, z czerwonym chyba Matrix. A tak poza tym, no to inne kolory pewnie dostępne w Europie i tam być może ktoś z prywatnego importu przywiózł coś podobnego. Ja ten agregacik będę sprzedawał, bo zaraz po kupnie zakochałem się w takiej czerwonej walizce firmy Matrix, która ma, jakby to powiedzieć, troszkę więcej funkcji, jest cichszy, mniejszy silnik, no więc tego będę sprzedawał, ale nie odmówię sobie przyjemności odpalenia go, czyli zalania olejem, paliwem. No i tam powiedzmy wetknę jakieś odbiorniki, wetknę w dziurę, zmierzę napięcie, no a będzie łatwiej przyszłemu klientowi. Tu mamy specjalny statyw, który będzie mi towarzyszył. No, Spielberg nawet takiego nie miał, jak kręcił Gwiezdne Wojny. Wsadzimy telefon w statyw i będziemy zalewać olejkiem silniczek. A nie tak bodajże, bo ja tutaj coś pokrzeniłem, to ma być odwrotnie. O, to ma być tak. O, teraz jest nakierowany na olejek. Tu są, prawda, szmatki techniczne, co by nie upaprać agregatu, niech sobie go papra ewentualnie przyszły klient. O, musiało upaść. No nie musiało, no ale upadło. No i będziemy lać olejek. Instrukcja jest niby po polsku, ale się nie chwalą, ile tam wejdzie. Myślę, że około 4 setek. A będziemy patrzeć. W tych silnikach jest zasada taka, że olej ma być dorówno z tą krawędzią i we wszystkich tego typu silnikach jest taka zasada, więc lejemy koło 4 setek, a potem będziemy się zastanawiać, co dalej.
Szmatki tutaj są. W razie czego przyjmą nadmiar. Trochę to powoli leci. No ale to nie jest film na YouTube do zbierania punktów, tylko dla ewentualnego przyszłego klienta, więc cierpliwość jest wskazana. Co tam słychowywać? Jeszcze nic nie słychowywać. O, już coś lepiej, już coś lepiej. Jeszcze. Jeszcze. Tutaj stan trzeba zrobić, bo jak nie będzie stanu, to może się kontrolka zapalać od oleju. Przelać się nie da, bo się wyleje samo z siebie. No, wygląda, że mamy stan. No to by wlało. No niemożliwe, to by wlazło 3,5 setki. Chociaż i do tego mojego tutaj czerwonego wchodzi 350, więc no dobra, to jest tyle. Więc zupełnie no tu, no myślę, że gdzieś koło 4 setek, czyli tyle, ile do tego młynka, do gałęzi, w którym siedzi kamera. Oj, dobra. Można to zakręcić. Dobra. No to życiodajne płyny.
Och, się nie powiodło. Spadła kropelka paliwa, kapła. Trzeba zachować higienę. Dobra. <clears throat> No to agregacik piętro niżej. Obrócimy również kamerkę, żeby ona coś widziała, no bo tak to ona nic nie widzi. O, coś widzi. No jakie tu czynności, czyli tak, ssanie. Ekon ma być na 0, silnik włączony. Kranik paliwa gdzieś tu powinien być prawdopodobnie. Nie ma kranika. Jest kranik. Kranik na on. Ten szarpaczek jest, gdzieś tu powinien być. O, tu jest szarpaczek. Pociągniemy raz, żeby coś tak się napił ewentualnie.
No. <clears throat> Tak jak widać, agregacik przyjął dwa urządzenia. Farelkę na pierwszym biegu i tą wyżynareczkę, to dało razem jakieś 1400 W. No, przy czym przy silnikach trzeba liczyć, że mnoży się razy 3, ale to akurat nie ma najmniejszego znaczenia. Trzyma jak zabetonowany 230 V, bez względu na obciążenie. No trochę niewygodnie samemu jest i pokazywać, i schylać się po to wszystko i ten, no. Ale tak jak widać, no ja go jeszcze chwilkę podgrzeję. Niech dobrze olej się wypłucze, wyczyści silnik, zostanie zlany, paliwo zostanie zlane. Zgaszę go kranikiem, czyli żeby wyssało całe paliwo z tego gaźnika. No nie wiem, jak w tym silniku jest, ale w niektórych silnikach tak się zdarza, że przez gaźnik może się paliwo dostać do silnika, do cylindra i potem powiedzmy przybywa nam oleju. Nie wiem, czy w tym tak jest. Ja się nauczyłem, że gaszę tego typu urządzenia, zawsze gaszę kranikiem, jeżeli mam taką możliwość. No i to by było w zasadzie wszystko. Zostanie osuszony, zapakowany z powrotem, no i allegro.pl.